Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was z pierwszym filmikiem z serii Pielęgnacja dla nastolatków. W tym filmie poruszę kwestię produktów, które można kupić w drogerii ROSSMANN. Omówimy sobie troszeczkę produktów dla jakich typów skóry, młodych skór. Te produkty będą idealne. W następnych częściach tego filmu poruszę również temat produktów typowo dla skór trądzikowych, jak i również produktów z drogerii Hebe, z drogerii Natura i z wielu innych drogerii, żeby każdy z Was po prostu miał propozycję dla siebie. Więc jeżeli Was taka tematyka interesuje, zapraszam do oglądania dalej. Dla nastolatków, których skóra jest normalna, sucha bądź po prostu bezproblemowa, ale wymaga nawilżenia, to jako serum w pielęgnacji i ten produkt również może być stosowany do pielęgnacji ciała, idealnie się sprawdzi żel aloesowy marki AA Hydro. Mamy wersję z atomizerem i mamy wersję w tubce, czyli jeżeli lubicie wygodę w postaci produktów w tubce, bez problemu się możecie skusić na drugą wersję, a jeżeli lubicie atomizer, to jak najbardziej ta wersja dla Was będzie odpowiednia. Jeżeli macie skórę bezproblemową, suchą, taką delikatną, normalną, a poszukujecie takiej świadomej pielęgnacji, to żel aloesowy marki AA jako serum będzie idealny dla Was. A jeżeli Wasza skóra jest przetłuszczająca się, miewacie niewielkie niedoskonałości, chcecie tą skórę wyregulować, aby to sebum nie wydzielało się aż w takiej dużej ilości, zdecydowanie mogę Wam polecić marki Venus Nature Bioferment z bambusa. Ten produkt kosztuje 11 zł 99 groszy i może Wam zastąpić serum zarówno w dziennej, jak i w nocnej pielęgnacji. Produkt wykazuje właściwości przeciwzapalne, normalizujące, zmniejszające nadprodukcję łoju. Teraz przejdziemy do kategorii kremów do twarzy, które będą również świetne w przypadku pielęgnacji skóry nastolatka. Pierwsze produkty to są kremy Lirene Eco i pierwszy krem jest to wygładzający krem na dzień i na noc pąki krokosza. Prezentuje się w taki oto sposób, koszt około 20 zł. A następny krem jest to dokładnie regenerujący krem na dzień i na noc pąki jarzębiny. Jeżeli wasza skóra jest sucha, atopowa, wrażliwa, ale nie macie problemów z niedoskonałościami, to te kremy zdecydowanie w pielęgnacji mogą Wam się sprawdzić. Są tanie, mają bardzo dobre składy, skuteczne składniki aktywne. Także jak najbardziej młode osoby śmiało mogą z tych kremów korzystać. Ale to nie koniec rozwiązań kosmetycznych. Wiecie, że u mnie to jest po prostu za mało. Następną opcją kosmetyczną, która zdecydowanie może się Wam sprawdzić w pielęgnacji skóry problematycznej, przetłuszczającej się, czyli Bielenda kojący krem do twarzy. Jeszcze w asortymencie tej firmy mamy krem detox i ten krem detox będzie idealny na dzień w przypadku skóry tłustej, problematycznej i trądzikowej. A jeżeli Wasza skóra jest trądzikowa, ale nadmiernie się nie przetłuszcza i potrzebujecie również takiej dawki konkretnego nawilżenia, możecie spróbować ten krem Hydro, kojący krem do twarzy. Kosmetyki polskie, kosmetyki tanie, bezpieczne składy, także jak najbardziej nie ma żadnego problemu. Linia kosmetyczna Faceboom swoim designem bardziej przyciągnie młodsze grono odbiorców, klientów niż starszych klientów, ale te kosmetyki nie mają jakiegokolwiek przedziału wiekowego i przez każdego jak najbardziej mogą być stosowane. Następny produkt, który zdecydowanie mogę polecić osobom młodym, jeżeli borykacie się ze skórą przetłuszczającą się, która miewa rzadkie, sporadyczne niedoskonałości, ale jednak miewa, to do dziennej bądź nocnej pielęgnacji krem lekki z ogórkiem marki AA. Jak najbardziej koszt tego kremu jest to około 22 zł i macie tutaj dwa w jednym, krem na dzień i krem na noc. Ten krem możecie śmiało łączyć na przykład z żelem aloesowym marki AA bądź z biofermentem z bambusa. Nic nie wchodzi ze sobą w interakcję, także jak najbardziej śmiało możecie również stosować ten krem. A Fresh Fruits jest to maseczka regenerująca z wyciągiem z maliny. Koszt około 22 zł i muszę Wam powiedzieć tak, możecie pozostawić tą maseczkę na 15 minut, po czym nadmiar jej niewchłonięty usunąć wacikiem, bądź możecie po prostu zostawić ją jako krem na noc na całą noc. Maseczka w swoim składzie zawiera Lactobacillus fermenty, fermenty, które posiadają najsilniejsze właściwości przeciwzapalne, regulujące funkcjonowanie gruczołów łojowych, czyli również możecie zauważyć z perspektywy stosowania tej maski, że wasza skóra reguluje się. Następuje zmniejszenie produkcji łoju, mniej się świecicie w ciągu dnia i pojawia Wam się zdecydowanie mniej niedoskonałości, ponieważ Lactobacillus ferment chroni mikrobiom skórny. Także jak najbardziej. Dbamy o mikrobiom, dbamy o barierę hydrolipidową i jest cud, bajeczka, rewelacja. Nie rozwalamy bariery hydrolipidowej, nie stosujemy alkoholu, nie stosujemy śmieci. Nasza skóra de facto nam podziękuje za jakiś czas. Pozwolę się tutaj wtrącić z tego względu, że wszystkie kosmetyki, które tutaj Wam pokazuję, są do użytku przez chłopaków, jak i również dziewczyny. Tutaj nie ma żadnego problemu. Ale jeden z tych produktów, które chcę teraz Wam pokazać, jest typowo dla mężczyzn. Jeżeli chłopcy macie skórę normalną, która się bardzo delikatnie przesusza, bądź jest po prostu bezproblemowa, nie pojawiają Wam się żadne niedoskonałości, możecie śmiało jako żel do mycia twarzy kupić sobie taki produkt marki Męski, on kosztuje 13 zł w Rossmannie i do tego dokupić sobie krem nawilżający, również kosztuje 13 zł, cud, bajeczka, rewelacja, za 26 zł dla skóry męskiej, bezproblemowej. Produkty oczyszczające będą idealne, ale jeden produkt będzie tutaj bardziej skierowany dla skór tłustych, takich typowo i trądzikowych. Są to trzy produkty oczyszczające, takie. Pierwszy produkt jest to Bielenda Botanical Clay. Pasta do mycia twarzy z glinką zieloną, kosztuje około 14 zł. Produkt bardzo delikatnie oczyszczający, nie przesuszający skóry, także jak najbardziej dla młodych skór, dla każdego typu skóry produkt świetny. Następny produkt, który mogę Wam zdecydowanie polecić, jest to pianka myjąca do skóry pięknej, choć naczynkowej, choć nie sugerujcie się tym opisem na opakowaniu. Gift of Nature by Vis Plantis. Kosztuje ta pianka do mycia twarzy 13 czy 14 zł. I ten produkt również może być stosowany przez osoby z każdym typem skóry. Pianka bardzo delikatnie oczyszczająca, także nie ma żadnego problemu.
I następna pianka, która również będzie idealna dla każdego typu skóry, jest to Bielenda Face Boom, pianka oczyszczająca, koszt około 20 zł, ale jak najbardziej produkt o genialnym, słodkim zapachu, takim orzeźwiającym, pobudzającym, jak i również produkt bardzo skutecznie oczyszczający, nie przesuszający skórę. Tonizacja to jest bardzo ważny element w pielęgnacji, aby nie naruszać i nie zaburzać funkcjonowania naszego mikrobiomu skórnego. Tonizacja i rozpoczniemy temat od pierwszego produktu, który będzie idealny dla młodych skór problematycznych i tłustych. Jest to Under 20 i jest to tonik anti-acne, głęboko oczyszczający prebiotyczny tonik w mgiełce. Kosztuje on 20 zł albo 19. Tonik zawiera w swoim składzie prebiotyki, które wzmacniają mikrobiom skórny, działają przeciwzapalnie, regulują produkcję sebum, także jak najbardziej dla skór młodych, ale problematycznych produkt idealny. Produkt jest to woda z płatków róży, kosztuje 11 zł, marki Venus Nature, także jak najbardziej nie ma żadnego problemu. Produkt wykazuje właściwości kojące, zmniejszające zaczerwienienia i lekko nawilżające, także jak najbardziej śmiało mogę Wam polecić. I ostatni produkt jest to AA Go Green, nawilżająca esencja tonizująca z ogórkiem. I ten produkt kosztuje 16 albo 17 zł, ale mamy tutaj aż 400 ml, czyli produkt starczy Wam na bardzo długo. Produkt nawilżający, przywracający odpowiedni poziom nawilżenia skóry, jak i również przywraca odpowiednie pH. Także jak najbardziej dla skór młodych produkt. To są peelingi i pierwszy peeling, który polecę dla skóry tłustej, problematycznej i trądzikowej, będzie odpowiedni. Zdecydowanie jest to Face Boom, jest to puder enzymatyczny. Kosztuje on 19 czy 22 zł, coś w granicach tych cenowych. Produkt delikatnie eksfoliujący, usuwający martwe komórki naskórka i dogłębnie skórę oczyszczający. Produkt jest stosowany raz w tygodniu. W skóry problematyczne, tłuste i trądzikowe zdecydowanie nie mogą stosować ziarnistych peelingów, aby nie roznosić aktywnych zmian zapalnych. Takie skóry jak najbardziej mogą śmiało korzystać z peelingów kwasowych bądź enzymatycznych. Na temat peelingów kwasowych rozwinę tę myśl w dalszych filmikach na kanale. Ale wracając do tego peelingu dla skór problematycznych, tłustych, jak najbardziej będzie odpowiedni. A jeżeli macie skórę młodą, która nie ma żadnych problemów zapalnych, jak najbardziej możecie śmiało skorzystać z tego peelingu. Let's go, moi drodzy. Jest to Venus i jest to peeling do twarzy z pestek malin. Kosztuje on 12 zł. Prezentuje się w takim oto opakowaniu, czyli prezentuje się w taki sposób. Jak najbardziej jest to peeling ziarnisty, który możecie wymieszać z żelem do mycia twarzy, bądź możecie wymieszać kroplą jakiegokolwiek olejku, także jak najbardziej nie ma żadnego problemu. Który Wam się przyda w przypadku pojawiania się niechcianych nieprzyjaciół na skórze twarzy. Jeżeli chcecie zadziałać punktowo, jak najbardziej ten preparat szybko się pozbędzie niedoskonałości, które w sposób niechciany pojawiły się na Waszej skórze. Jest to Eveline i produkt dokładnie nosi nazwę InstaCare, antybakteryjny żel punktowy do zadań specjalnych. Taki produkt aplikujecie sobie punktowo na niedoskonałość na całą noc.
Także takiego produktu nie stosujemy na skórę twarzy całą, tylko punktowo na zmiany, które się pojawiają na waszej skórze. Także moi drodzy, jest to pierwsza część filmiku na temat pielęgnacji dla osób młodych z drogerii Rossmann. Mam nadzieję, że wam się materiał podobał. Jeżeli tak, to zostawcie kciuka w górę. Trzymajcie się ciepło, do następnego, hej!